Mam apel do wszystkich, kto mógłby nas wspomóc na operację. Wyczerpaliśmy wszystkie środki, wszystkie możliwości, jakie mogą być dostępne. Nie wiem, jak dziecku tłumaczyć to, że nie mogę mu dać nowych nóg, bo ich po prostu nie kupię. Syn mnie prosi co święta, może nie mnie, prosi świętego Mikołaja o to, żeby przyniósł mu nowe nóżki. I niestety nie mogę tego mu zagwarantować. Jedyną nadzieją, jaka jest, to jest zbiórka. Wiem, że jest ciężko każdemu. Są dzieci bardziej chore. Są dzieci bardziej potrzebujące. Ale jeśli dziecko cię prosi co każdą wigilię, synku, co chciałbyś dostać? Mówi, tato, chciałbym dostać nowe nóżki.